Przez 3 dni policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu kontrolowali drogi powiatu kępińskiego. Kilku kierowców straciło prawo jazdy z powodu nadmiernej prędkości w terenie zabudowanym, dwóch kolejnych za złamanie przepisów kodeksu karnego. Aż 20 kierowców musi odwiedzić mechanika, następnie stację diagnostyczną. Stracili bowiem dowody rejestracyjne za problemy techniczne z pojazdami. W dniach od 15 do 17 października teren powiatu kępińskiego patrolował zespół Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej w Poznaniu. Funkcjonariusze poruszali się po drogach całego powiatu, sprawdzali stan techniczny pojazdów, trzeźwość kierowców, reagowali na wykroczenia popełniane na drogach. Skontrolowano łącznie około 60 pojazdów. Akcja na tak szeroką skalę zapowiadana była wcześniej przez kępińskich policjantów.
Rzeczywiście od kilku tygodni zapowiadaliśmy, że na terenie powiatu kępińskiego pojawią się policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu i w dniach między 15 a 17 października tego roku taki zespół do nas przyjechał. Pracują policjanci na chwilę obecną. Rzeczywiście wideorejestrator jest w dość intensywnym użyciu.
Na kierowców nałożono łącznie 55 mandatów karnych za popełnione wykroczenia. Wśród najpopularniejszych znalazły się przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym i niezabudowanym, przekraczania linii podwójnej ciągłej i wyprzedzanie w miejscach niedozwolonych, brak pasów bezpieczeństwa, korzystanie z telefonów komórkowych podczas jazdy. Rekordziści łamiący po kilka przepisów jednocześnie otrzymali podczas kontroli nawet 13 punktów karnych. Policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji z Poznania zatrzymali także kilka praw jazdy. Zdecydowaną większość za przekroczenie prędkości o więcej niż 50 km na godzinę w terenie zabudowanym. W piątek w Mikorzynie do kontroli zatrzymano 27-latka z gminy Ostrów Wielkopolski, który przekroczył dopuszczalną na tym odcinku prędkość o 52 km. W tej samej miejscowości zatrzymano do kontroli 63-latka z Mogilna, który przekroczył dopuszczalną prędkość o 55 km. Również w Mikorzynie zatrzymano 24-latka z gminy Kępno, który przekroczył prędkość o 59 km na godzinę. Podczas szczegółowych kontroli prowadzonych na terenie całego powiatu policjanci zatrzymali łącznie 20 dowodów rejestracyjnych. Powodem były problemy techniczne samochodów. Podczas akcji zatrzymano także dwóch kierowców, którzy złamali przepisy kodeksu karnego. Jeden z nich prowadził pojazd pod wpływem alkoholu, a drugi pod wpływem narkotyków. Przeciwko obu toczyć się teraz będzie postępowanie karne. Grożą im kary więzienia i kilkutysięczne kary grzywny.
U nas nie mamy tych takich super nowoczesnych radiowozów, które mają te błyski z przodu w siatce Cleara, więc nie wszyscy kierowcy <laughs> mogą na początku reagować na to, bo nie każdy potem patrzy, czy mu coś tam mruga z tyłu. U nas jest tak troszeczkę jeszcze.